Dzień dobry, tutaj Nagrody Filmowe T V. Ja jestem Michał, dzisiaj ze mną Alan.
Dzień dobry.
I dzisiaj przechodzimy do drugiej części naszych pierwszych typów oscarowych na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi. I dzisiaj omówimy sobie reżyserię i scenariusze, bo to są kategorie, które są najbardziej złączone z Best Picture, które omawialiśmy w odcinku pierwszym, więc jeśli nie oglądaliście odcinka pierwszego, to zapraszamy do odcinka pierwszego.
Tak, bo tam mówimy, o czym są dane filmy, tak? Nie, nie będziemy tego powtarzać.
Tak, bo tam omawiamy, dokładnie, ogólnie omawiamy y, filmy i co sądzimy o ich szansach. No, a dzisiaj już konkretniej o reżyserii i o scenariuszu. Y, także no, możemy chyba przejść do reżyserii już.
Tak, tak.
I no, mi się wydaje, że Paul Thomas Anderson, Denis Villeneuve i Guillermo del Toro to jest dosyć solidna trójka, jaką, jaką tutaj mam.
Tak, zgadzam się. Del Toro mam co prawda na piątym, ale tak, zgadzam się, że oni powinni być nominowani w trójkę, a Paul Anders, Paul Thomas Anderson mi się wydaje, że sięgnie po, po tą złotą statuetkę w końcu. Bo to, bo to jest film, który mi się wydaje, że on może być takim bardzo reżyserskim osiągnięciem i to też będzie taka nagroda za całokształt twórczości, bo jednak Paul Thomas Anderson bezsprzecznie jest uznawany za no, jednych z, jed, to jest jeden z najlepszych y, obecnie żyjących reżyserów i chyba nie ma ludzi, którzy go nie lubią.
No.
I ta statuetka powinna już, powinien ją już dostać za y, Aż poleje się krew. Wtedy oczywiście wygrali Coeni. I myślę, że to jest teraz ten moment, gdzie w końcu Paul Thomas Anderson dostanie Złotego Ludzika.
No, też tak sądzę, dlatego właśnie Paul Thomas Anderson na pierwszym miejscu. A jeśli chodzi o no, moje drugie miejsce, czyli o Villeneuve'a za Dunes, no to właśnie to jest taki film, który będzie bardzo, no będzie popisem reżyserskim po prostu.
Tak, tak samo jak Powrót Króla był. I <clears throat> tak, więc no myślę, że on może też wygrać.
No i
Jeżeli Duna będzie takim faktycznie filmem, który się będzie biła o to bezpiecznie, że tylko będzie nominowana, to Denis może wygrać. Plus to też jest taki reżyser, który jest chyba obecnie jednym z najbardziej cenionych reżyserów obecnie pracujących w Hollywood, więc spokojna nominacja.
no i no, Guillermo del Toro, no to omawialiśmy to w pierwszym odcinku, że to jest osoba bardzo kochana i no i ten jego film będzie na pewno dużym graczem. Ale no wiadomo, że to nie jest jakby kandydat do zwycięstwa, skoro wygrał za swój poprzedni film.
No. Znaczy to nie jest dużą przeszkodą, ale nie wydaje mi się, żeby Nightmare Alley mu, to był taki film, który może mu zapewnić zwycięstwo w reżyserii. Tak, tak, tak póki co mi się wydaje. Chociaż no nie wiadomo, tak, no bo co Del Toro zrobi z tym światem i z tą historią, no to daje mu duże pole do popisu, tak, i może Chociaż no, wydaje mi się, że jednak tu jest, tu są reżyserowie, którzy czekają na te swoje statuetki już dosyć długi czas, szczególnie Paul Thomas Anderson, więc no nie będą chcieli po raz kolejny nagrodzić Del Toro, ale no to nie jest duża przeszkoda, bo zdarzały się takie przypadki, gdzie reżyser po prostu rok w rok wygrywał Oscara za reżyserię, tak na przykład Inarritu, Birdman i Zjawa, więc no może być, ale no nominowany będzie, tak obaj sądzimy, więc póki co trzy na trzy.
No tak, to prawda. No i Cuarón zresztą też, tak. Grawitacja i Roma.
Tak, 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 tak.
Yy, No dobra, ale no w każdym razie to są takie osoby, które mam najwyżej, a co ty powiesz? Czy mi ze Spielbergiem wyskoczysz teraz?
No to... Nie, ja usunąłem Spielberga po naszej ostatniej rozmowie, ale go miałem i dalej uważam, że to jest zagrożenie, bo po prostu nawet nie reżyserowi, ale no... Nie wiem, czy kojarzysz, ale było, krążyła taka ciekawostka po internecie, że Steven Spielberg jest jedną z, najczę- z osób, które najczęściej się dziękuje przy odbiorze Oscara. Tam było właśnie, że dziękują rodzicom, dziękują Bogu i dziękują Spielbergowi. I to mówi dużo o, o, o tym, jaki ten status, jaki ten twórca ma obecnie status w U S A i on jest uwielbiany przez to grono reżyserskie i nominują go praktycznie na każdym kroku.
Mm.
Jeżeli West Side Story będzie graczem oscarowym, no to, no to, to pasuje, no bo to jest musical, to będzie rozdmuchany musical, bardzo kolorowy. I no możliwy jest ten Spielberg, ale ja go nie mam tu w top pięć. Ja mam potem Ridleya Scotta za House of Gucci, bo mówię, mi to przypomina coś, że to będzie coś w stylu Faworyty, więc to będzie takie mocno reżyserskie osiągnięcie. Plus Scott to jest bardzo też trochę, mógłbym powiedzieć, legendarne nazwisko, jeżeli chodzi o reżyserów w U S A, więc no myślę, że to jest spokojna nominacja, jeżeli ten film się nie wywali.
No może go wstawię na piąte miejsce w sumie.
Bo ten film może być taki właśnie, on się wydaje taki drapieżny taki, że on będzie taki niekoniecznie w scenariuszu, ale w reżyserii on będzie bardzo mocny.
Też, no może się tak wydawać.
Taki stylowy też, nie? No bo tam jednak masz te kostiumy, to wszystko się kręci wokół Gucci, ma być przerysowane, to, to jest dobry kandydat do reżyserii, mi się wydaje.
I jeśli też będzie się coś tam ciekawego działo pod względem operatorskim, pod względem pracy kamery, to to jest, to też jest coś, co bardzo pomaga właśnie w reżyserii.
Tak, tak. No, więc tak.
Także no możliwe, możliwe, ale z drugiej strony no też to może się okazać film jednak nie aż tak interesujący pod względem technicznym, jak myślimy. I może być silnym kandydatem do Best Picture, ale może jednak się o tą nominację reżyserską jednak otrzeć nieudanie.
Bo tak, no bo to też mi się wydaje, że to może być film, który będzie się podobał publice i publika będzie na niego chodzić. W końcu ma Gucci w tytule i ma Lady Gaga w obsadzie, Adama Drivera i tak dalej, więc to jest taki film skierowany do masowej publiki bardzo. I on może być takim fajnym filmem rozrywkowym po prostu. On nie musi być niczym wybitnym, nie? I on nie musi mieć tej nominacji za reżyserię. Coś jak Trzy Billboardy, że on będzie się podobał ludziom, ale ta reżysers- reżyserska gałązka w Akademii stwierdzi, że no, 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 nie bardzo.
No tak, no trzy billboardy, Green Book, to właśnie może być taki film.
Tak, więc no niekoniecznie, ale ja uważam, że jednak to jest Ridley Scott, a nie jakiś no-name. I to jest taka... No on jest dosyć mocny w tym wyścigu, jak dla mnie.
No, to przechodząc dalej, Jane Campion.
Masz Jane Campion. No to, to ma sens, to ma sens.
Mam Jane Campion. Musi, musi, musi być kobieta w top pięć i ja uważam, że Moc psa jest, będzie silnym graczem. Yy, no. I Jane Campion, tak.
Ale uważasz, że to będzie taki film pod reżyserię? Mi się wydaje, że to będzie, będzie taki bardziej pod scenariusz, nie?
Wydaje mi się, że będzie bardziej pod scenariusz, ale to, że on się dzieje na jakimś amerykańskim zadupiu, może oznaczać, że będzie dużo szerokich ujęć na przykład i będzie to ładnie wyglądało pod względem operatorskim i właśnie to, że to jest film historyczny, czy no, nie historyczny, tylko wiesz, epokowy, że będą kostiumy i będzie scenografia i po prostu będzie wyglądał, no będzie widać wizję reżyserską w tym.
To ma sens, plus może mieć dobrą narrację, tak.
Plus no głównie to, że, że to jest kobieta, no nie, nie dadzą pięciu białych facetów, no. Znaczy no, no albo czterech, albo czterech białych facetów i, i Latynosa.
Poczekaj, poczekaj. Nie, ja mam Paolo Sorrentino, ja uważam, że...
No też jest biały facet.
No a Włoch, to, to nie, nie z U S A.
No dobra, ale biały facet. No, no ale biały facet.
No a co mnie... Poczekaj, ja wiem, że jest narracja poddawanie kobiet, ale to jest dalej akademia. <laughs> I teraz daj dwie kobiety, ludzie się uciszą i znowu dostaniesz pięciu reżyserów, facetów. A Sorrentino najbardziej pasuje, bo jak sobie prześledzicie historię Oscarów, to tam praktycznie nigdy nie jest tak, że tam jest po prostu pięciu reżyserów, którzy mają sens. I tam jest zawsze jeden człowiek, który on albo dostaje właśnie jakąś taką nominację za całokształt swojej twórczości, za to, że jest takim bardzo znanym, kochanym twórcą, ale nigdy nie miał filmu jakiegoś właśnie pod tę reżyserię, to on dostaje nominację. Albo jakiś taki film, który nie wiem jak to powiedzieć, no nie wiem, jest bardzo takim, nie jest filmem pod Oscary, ale bardzo się podoba krytyce na przykład i powiedzmy jest trudny w odbiorze, nie do końca pod inne kategorie, to on właśnie też często dostaje nominacje tylko w reżyserii. Mm. To mi się kojarzy właśnie, oglądałem ostatnio Kobietę pod presją Cassavetesa, to właśnie była nominacja za reżyserię, nie? To nie jest film pod Oscary, a miał nominację za reżyserię. No i często nominują tu właśnie twórców filmów nieanglojęzycznych za całokształt twórczości, tak jak rok temu dostał Thomas Vinterberg za Na Rauszu. I mi się wydaje, że Sorrentino to jest już na tyle kochany, uwielbiany i znany twórca, że to jest moment, żeby mu dać nominację reżyserską, a The Hand of God jest w rękach Netflixa, jest w konkursie głównym w Wenecji, będzie filmem autobiograficznym. To ma sens, to ma sens póki co.
To też jest właśnie dobry moment na nagrodzenie, w sensie na wyróżnienie reżysera za całokształt, skoro to jest film autobiograficzny, czyli jakby kręci o swoim życiu i wtedy nominowanie go za film o jego życiu nie będzie nominacją tylko za ten film, ale też właśnie jakby za jego życie i za jego całą karierę.
Tak, tak. No tak, ja myślę, że...
Także się zgadzam i stawiam Sorrentino nad, nad Scottem w tym momencie i mam Sorrentino w mojej piątce obok Jane Campion.
No. No, no to... No to prawie się zgadzamy, to jest całkiem nieźle. I tak, jeszcze patrząc na Gold Derby, to nie wiem, jeszcze takie trzy osoby może wybierzmy, które byśmy postawili pod top pięć. Ty stwierdziłeś, że, że Scott jest poza twoją piątką. Ja bym postawił Adama McKaya, bo jeżeli ten film będzie graczem Oscarowym, to McKay jest, jest takim reżyserem, że on po prostu, jeżeli te filmy się dostają, to się dostają też do reżyserii, tak? No bo najlepszym przykładem tego jest Vice. Takie są filmy te, jego, no one są tak bardzo mocno, są, jest postawiony nacisk na montaż, i tak dalej. To są, jeżeli ten film będzie mocnym graczem, to ja uważam, że McKay znowu dostanie nominację za reżyserię i, i tyle mogę na ten temat powiedzieć. No Steven Spielberg to już mówiłem, też bym go sobie postawił pod tym top pięć i, i może, i może Wes Andersona, bo, bo to jest Wes Anderson, więc to ma duży sens. A, a czy on miał, on miał chyba, on miał nominację za reżyserię za Grand Budapest Hotel, jak się nie mylę.
No.
Więc yy, no nie wiem, no jakoś Anderson pasuje pod nominację za reżyserię.
No tylko, że Grand Budapest Hotel to było top trzy Oscarowe, tak? W sensie top trzy Best Picture.
Było, tak, to prawda.
No, a, a French Dispatch no to nie będzie.
No nie będzie, no ale... Nie, no właśnie, bo ja Campion nie, nie, to ja Campion bym dał sobie obok właśnie McKaya i Spielberga.
No.
To jest takie moje top osiem w tym momencie.
No ja bym dał chyba tylko yy, Scotta i McKaya, a poza tym tak nie za bardzo cokolwiek widzę. Bo jakby Sorrentino, Sorrentino bierze ten spot dla arthouse'owego reżysera nieanglojęzycznego. I przez to i to i, i Farhadi i Carax jakby wylatują.
No tak, no to się zgadzamy.
Chyba że jednak film Sorrentino się nie uda. Bo
Nie no, udają się jego, on nie miał chyba jakiejś żadnej wpadki. No Loro się nie liczy jako wpadka, bo tam, wiesz, było pomieszanie z tymi wersjami, że ta włoska.
no
A tu nie będzie czegoś takiego, nie, tu jest jedna wersja filmu i mi się wydaje, że tu akurat porażka raczej nie wchodzi w grę.
no więc jakby te, ten spot zarezerwowany dla, tak jak był dla Vinterberga czy dla Pawlikowskiego, no to w tym roku idzie do Sorrentino. Więc dziękujemy wszystkim innym panom, których w tym roku jest dużo, bo przecież jest też Almodovar.
Ale Almodovar już miał nominację za reżyserię i to chyba nie jedną, na pewno miał za Porozmawiaj z nią, ale nie wiem czy... Nie, chyba tylko za to miał, więc... No, no on już miał, on już dostał, już mu niepotrzebna jest następna.
No i co? I chyba nie trzeba już o nikim innym wspominać.
Nie potrzeba, tak, zgadzam się.
Bo, a, no na, w top cztery na Gold Derby jest y, Sian Heder, reżyserka Kody.
Pozdrawiam.
<laughs> Pozdrawiamy. <laughs> No to co, do scenariuszy idziemy?
Tak, tak. Najpierw, najpierw oryginalny tak jak powinno być, czy adaptowany tak jak jest na Gold Derby?
No to można oryginalne, tak jak powinno być.
No o, właśnie, bo Canterbury Glass już nie ma, to trzeba zmienić. Poczekaj.
Co mi się tutaj dzieje w ogóle? To jest dobre pytanie.
Yy, yy, ja muszę coś dać piątego, ty nie wiem, co ja mam dać piątego?
No to muszę całą piątkę ułożyć.
Come on, come on, ja daję, bo to jest Mike Mills.
Także jak zwykle jesteśmy przygotowani.
Albo Stillwater. Nie. Albo Almodovar, dobra, to trzeba obgadać to piąte miejsce, bo ja nie wiem. <laughs> Dobra, pierwsze miejsce to jest Soggy Bottom.
No.
To już mówiliśmy, to jest Paul Thomas Anderson.
No tak, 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 tak.
On wygra jakiegoś Oscara w tym roku i to jest... Nie ma dyskusji. Nawet Wada Ukryta miała nominację za scenariusz adaptowany, a przypominam, że to był film, który się nie podobał ludziom, także tak było. Na drugim miejscu Aaron Sorkin, Being the Ricardos. Nieważne, czy ten film będzie ważnym graczem, czy nie, to jest Aaron Sorkin. Dostał nominację za każdy swój scenariusz od jakiegoś czasu, nie, nie wiem teraz do końca od którego, na pewno za pierwszy swój scenariusz nie dostał. Ale no, on dostaje cały czas, tak, nawet gra o wszystko miała nominację za scenariusz, więc tym bardziej Being the Ricardos może mieć.
No i no, dialogi Sorkinowe to jest coś, co jakby zawsze znajdzie swoich fanów.
Tak, tu, tu, tu nie ma dyskusji, po prostu Sorkin robi nowy film, ma nominację za scenariusz i to jest tyle w temacie. Ale, ale wygrać to nie wygra chyba. Oj, chyba nie wygra. Tak bym powiedział. Um, na trzecim miejscu bym dał Don't Look Up, tak, Adam McKay to...
Don't Look Up. Bo to może być taki bardzo kreatywny scenariusz, właśnie tak jak mówiliśmy w pierwszym odcinku, yy, łączący komedię z poważnymi tematami i fake newsów i klimatycznymi.
Tak, a, a scenariusze to są takie kategorie przyjazne dla komedii w miarę, więc jeżeli jakaś komedia tam się ociera o właśnie jakieś oscarowe szanse, to zazwyczaj pierwszą taką kategorią, w której może szukać jakiejś swojej nominacji, to jest scenariusz oryginalny, więc to ma sens. Plus McKay był nominowany za scenariusz, raz wygrał, tak, wygrał za Big Short i był nominowany za Vice, więc to ma sens. Na czwartym miejscu The French Dispatch. No bo jeżeli to ma być gracz oscarowy, to myślę, że...
Mm. Mm.
A co masz lepszego do wyboru? No Annette? <laughs> No zobacz, tu nic nie ma.
No właśnie, czeka, czekam aż coś dodadzą. No.
Właśnie tak...
The Hand of God jest.
Je, no ja bym powiedział, że Stillwater jest dobrym wyborem, bo McCarthy, McCarthy miał nominację za większość swoich scenariuszy.
No.
Miał nominację za Spotlight, za Odlot, za co jeszcze miał nominację? Za Spotkanie, ale też swoim, potem, bo ja myślałem, że on ma mało tych scenariuszy, nie? Ale tam na przykład pisał scenariusz do Krzysiu, Gdzie jesteś disneyowskiego, pisał scenariusz do filmu z Adamem Sandlerem, bardzo nieudanego, Magik z Nowego Jorku. Więc ciężko mi powiedzieć, szczególnie, że to jest jakiś thriller i
Ten Stillwater to chyba tak nie za bardzo kogokolwiek obchodzi. Nie wiem, czy on wyjechał z Cannes z jakimś bazem, no nie sądzę.
no nie... No, ja dalej myślę, że Damon może mieć nominację, a czy bo Damon ma The Last Duel przede wszystkim, ale no
Ma pięćdziesiąt osiem na Metacritic.
no nie, no to chyba to będzie właśnie ta druga kategoria scenariuszy McCarthy'ego, czyli tak no nie bardzo, no starałeś się, ale nie wyszło. No nie wiem, no to The French Dispatch mi pasuje do... Ja nie oglądałem tego filmu, ty oglądałeś, ale tak czysto z, z mojego wyobrażenia o tym filmie to mi się wydaje, że on może być.
Znaczy, no może, no może, no. No, ale może go wstawię na piąte miejsce.
No, Wes Anderson się pojawiał w kategoriach scenariuszowych, nawet jeżeli nie ma nominacji Best Picture, tak no chociażby Moonrise Kingdom, więc mi się wydaje, że to ma sens póki co.
Nie będę już tym haterem.
Ale no, mi się nie, w sumie nawet to nie musi być jakiś, wiesz, jakiś wielki gracz oscarowy, nie? To może być na przykład jedna nominacja do tego filmu poza wizualnymi. Nie wiem, tak, tak mi się wydaje, że to ma sens. A ty co masz na czwartym?
No, The Hand of God. Tarantino.
A, no to jest możliwe dosyć, jeżeli za reżyserię to może, może mieć też nominację za scenariusz spokojnie.
Mi się wydaje.
Mm, to tak, to ma sens.
No bo tak przeglądam, no to przecież jakby Joachim Trier jest takim filmem, który mi pasuje. Bo to jest taki film bardzo scenariuszowy, taki, no taki życiowy.
Ale no, no właśnie, no jest właśnie taki lekki, taki, taki bardzo relatable jest dla młodych ludzi.
No on też chyba taki lekki jest, nie? Więc też pasuje do tej kategorii, no.
W sensie młodych, w sensie tak, wiesz, tak koło trzydziestki. Więc nie wiem, jak przemówi do Akademii, jak tam teraz wygląda demografia w Akademii. Ale właśnie to jest taki przyjemny, lekki film, do którego wiele osób będzie, jakby wiele osób tam zobaczy siebie. Czy to z teraźniejszości, czy z przeszłości, jeśli to będą starsi ludzie. Ale no,
No to ma sens, to ma sens szczególnie jeżeli to będzie gracz w kategorii nieanglojęzycznej.
ale dwa filmy nieanglojęzyczne ci nie wejdą, więc...
No tak, to nie, tak nie, <laughs> tak to nie, no.
No, a jednak uważamy, że, że Sorrentino będzie dużym graczem ogólnie.
Sorrentino jest mocny, mocniejszy, tak, tak, tak.
No, chyba że pomieszają i Sorrentino będzie graczem takim bardzo reżyserskim, a w scenariuszu wyskoczy Trier.
No zobaczymy, jaki Trier będzie miał bas i jak tam z dystrybutorem. Nie wiem, jak to jest z dystrybutorem w U S A, nie wiem, czy ma.
No.
No pewnie ma, ale nie wiem, kto jest. Ja na piątym sobie wstawiłem Come On, Come On Mike'a Millsa, bo to on jest takim twórcą bardzo scenariuszowym. Miał nominację za twentieth Century Woman, czyli ten film, za który Annette Bening się nie dostała, on się nagle dostał za scenariusz. No bo to jest taki typowy, niezależny film scenariuszowy, czyli takie dobre dialogi, jakieś pierdu pierdu i, i A dwadzieścia cztery i lecimy do przodu. No, nie wiem, to ma dla mnie dużo sensu, ale tak, Sorrentino też. To jest tak na granicy tych dwóch filmów, nie wiem. Ale jednak tak myślę, nieanglojęzyczne filmy w scenariuszach się nie pojawiają zbyt często.
No właśnie, no patrzę teraz, no i no, no tak nie za bardzo, no.
Jeżeli to by mi Almodóvar pasował, bo on wygrał y, tę kategorię z tym, z Porozmawiaj z nią, tak.
No i, no i też on się otarł z Ból i Blask, tak.
No, czy się otarł? No ja nie powiedziałbym, bo był Parasite, ale no...
No dobra, nie o... ale otarł się o nominację. Z, że przecież on był chyba typowany nawet w piątce i tysiąc dziewięćset siedemnaście się dostało zamiast.
Nie, Booksmart był.
Nie był w piątce?
Booksmart był, bo wtedy był nominowany do BAFTY i W G A. A, a Ból i Blask mógł być gdzieś.
A no ale w każdym razie
No tak, no... No ja myślę, że Almodóvar może, ale tak jak mówię, ten film, ja nie oglądam zwiastunu, bo nie oglądam zwiastunów, ale tak po samym opisie i po tych zdjęciach to mi się wydaje, że to jest taki Almodóvar ze średniej półki, nie? Bo są takie te z wysokiej, czyli te, które faktycznie są potem jakimiś graczami oscarowymi typu Ból i Blask, Porozmawiaj z nią i tak dalej, ale mi się wydaje, że to jest właśnie taka średnia półka typu, nie wiem, Julieta i tak dalej, Przerwane objęcia.
no
I no on sobie tam będzie w tej Wenecji i tyle, no. I fajnie. Ale no, no może być, bo na razie w tej kategorii jest tak, tak pusto dosyć, pusto, bo tak nie widzę jakichkolwiek innych rozsądnych wyborów. Może Mas, jeżeli to będzie jakiś poważny gracz.
albo Titane wyskoczy
Titane wyskoczy w scenariuszu, tak?
w scenariuszu. Znaczy, jeśli, no, sądzę, że może, znaczy, tak jakby nie, nie będę tego typował, ale tak po prostu chcę zwrócić uwagę, że jednak to film,
Tak uważasz? A Farhadi, bo jest trzeci na Gold Derby, więc może...
no właśnie, no właśnie, no strasznie dużo tych filmów nieanglojęzycznych.
I ja nie wiem, no nie wiem, strasznie jej dużo jest. Jakby ja zostanę przy tym, że tylko jeden film nieanglojęzyczny się może dostać i na ten moment dla mnie to jest Sorrentino. Jak się zaczną pojawiać zwiastuny i opinie przed Wenecją, w trakcie Wenecji, no to wtedy to zweryfikuję i mogę wstawić Farhadiego zamiast Sorrentino.
No tak, no zobaczymy, jak się sytuacja <laughs> rozwinie. Dobra, to co, adaptowany?
Też jakby jeszcze wracając do tego Farhadiego, to jakby biorąc pod uwagę, że on wygrał już dwa Oscary nieanglojęzyczne, no to nie będzie za bardzo rozpatrywany w kontekście zwycięstwa w nieanglojęzycznym. Tak mi się wydaje. Więc przez to też buzz w innych kategoriach jest mniejszy.
No tak, no tak.
No, więc tak, tym akcentem możemy przejść do adaptowanego.
No to ja na pierwszym miejscu mam House of Gucci. Bo tak jak mówię, uważam, że to jest najsilniejszy film z kategorii scenariuszów adaptowanych. Więc jeżeli się uda, a przewidujemy, że się uda, to powinien też dostać nominację w tej kategorii, a nawet prawdopodobnie może i wygrać, tak? Chociaż no ma silnego przeciwnika, The Power of the Dog. Mi się wydaje, że w końcu to jest adaptacja jakiejś znanej książki, tak?
No.
Więc jeżeli to będzie duży gracz oscarowy, tak jak myślimy, no to to będzie, to będzie ciekawy pojedynek. Myślę, że dwa filmy Ridleya Scotta versus The Power of the Dog, no bo dalej, no to oczywiście The Last Duel i Affleck z Damonem. I czy się zgadzasz z tym top trzy?
No z tego, co powiedziałeś, no, z tego, co powiedziałeś o Last Duel, to brzmi to bardzo ciekawie pod względem scenariuszowym.
No, także jest ciekawy.
Czy z tego, co powiedziałeś w ostatnim odcinku, gdyby ktoś się zastanawiał, to nawiązuję do ostatniego odcinka, który nagrywaliśmy godzinę temu.
Tak. Tak. No, ale top trzy masz takie samo, czy, czy coś innego?
No. Mam Nightmare Alley w top trzy.
Ty czemu ja nie mam Nightmare Alley? Ej, ja nie zauważyłem tego.
Bo jest strasznie nisko na Golderby, bo Golderby stwierdziło, że top trzy to jest Macbeth, Blonde i Coda.
Ej. Ty dzięki, że powiedziałeś, nie, bo ja w ogóle nie zajarzyłem.
Także F Y I to jest top trzy Golderby. Pozdrowienia serdeczne po raz kolejny.
No to ja nic nie mam z top trzy w swoim top pięć.
No, no ja też nie.
Bo miałem Kodę, ale no wywaliłem i dałem Nightmare Alley, no to jest logiczne, że to będzie film, który dostaje nominację za scenariusz, no. Też jest adaptacja znanej książki, więc oczywiste to jest dosyć. Mm. No i Duna na piątym. To nie jest do końca film scenariuszowy, ale ze swoim bazem to no, naukę zgarnie, tak.
Czyli nie Tick Tick Boom? Ja sądzę, że Tick Tick Boom yy, na ten moment.
Tick Tick Boom musiał być dobrym graczem oscarowym, żeby wywalczyć tę nominację.
No ja sądzę, ja sądzę, że będzie na ten moment przynajmniej.
Ja tak nie twierdzę, ja nie wiem.
No ty masz Dune dużo wyżej w Best Picture ode mnie, więc no stąd nasza różnica.
No tak, no bo ja może za mocno uwierzyłem przez to, że cały czas widzę te posty o tej Dune, jaka Duna będzie wybitna i och, że aż stwierdziłem, że kurde, no co, ludzie może mają jakąś rację i będą, nie wiem, ten film ma naprawdę taki buzz. A Tick Tick Boom to, to Słyszałeś, żeby ktoś mówił o Tick Tick Boom? No, z całym szacunkiem dla Tick Tick Boom.
No jeszcze nie, no ale dobra, ale mamy lipiec dopiero.
W ogóle zarąbisty tytuł, jak się to wymawia, tak Tick Tick Boom, to jest zajebiste, no, szanuję.
No.
No, a nie jakiś The Power of the Dog, mówisz i... Ach.
No, The Power of the Dog, no dobra, brzmi, no dobra, okej. <laughs> Nie, nie brzmi to zbyt.
Trage- Tragedy of Macbeth, ach, co to jest? A Tick Tick Boom to jest takie energiczne, no, takie fajne. Plus za tytuł.
House of Gucci, House of Gucci ma najlepszy tytuł, mi się wydaje.
Koda też ma fajny, taki Koda. Jak, jak, jak jakiś piesek, taki Koda do nogi. Fajne, szanuję. Fajne tytuły mają te filmy. Czym mówimy o tytułach filmów w ogóle? To jest nie o to chodzi. E... Dobrze, no ale Tick Tick Boom może mieć nominację, jeżeli będzie graczem oscarowym, bo to tak mi się wydaje przynajmniej, że to akurat jest ten przypadek, gdzie musical będzie bardziej scenariuszowym osiągnięciem niż reżyserskim. W końcu debiut.
No i Coda też może mieć.
Może mieć. Minari, Minari miało, to i Koda może, tak?
I Minari i Sound of Metal miało, więc te filmy z Sundance mogą, mogą się przebijać.
Tak, więc ogólnie filmy niezależne są lubiane w kategoriach scenariuszowych, więc może mieć spokojnie.
I jeśli Coen jednak zrobi coś z tym Macbethem, to nam się zrobi bardzo zapchana kategoria.
Ale musi coś z tym zrobić. Musi coś z tym zrobić przede wszystkim, bo jeżeli to będzie nu- jakaś nudna adaptacja, to się skończy jak z Ma Rainey. Znaczy, że scenarzyści stwierdzą, że no super, no sobie przepisałeś sztukę i, i co chcesz, nagrodę jakąś.
No, prawda, to prawda.
Więc to nie takie proste jest, drodzy państwo. A Blond? Blond to jest tylko i wyłącznie nominacja dla De Arma. Ja nie wiem, czemu ludzie się dopatrują w tym czegoś więcej. To będzie jak Judy.
No chyba, że te plotki, że to jest słaby film, się jednak okażą fałszywe i będzie coś ciekawego.
Nieważne, że będzie coś ciekawego. Mi się wydaje, że to i tak... A Judy miała bardzo dobre recenzje, więc ja nie wiem, do, do czego pijesz.
Ale Blonde ma być niekonwencjonalne przecież.
No dlatego nie będzie graczem oscarowym. To jest...
No okej.
Nie wiem, nie czuję tego Blond. Plus no, wiesz, to nie tylko Wenecja odrzuca Blond, no przecież w Cannes też chyba nie chcieli tego filmu, jeżeli się nie mylę, pokazać nawet. Więc to coś jest nie tak z tym filmem.
No dobra, ja to Cannes nie ufam po tym, jak chcieli Seana Penna.
<laughs> Ale Sean Penn to się któryś raz pojawia, tak? Drugi już to jest jego film w konkursie głównym, pierwszy też miał słabe recenzje, więc nie wiem, oni są chyba kolegami z tym typem od Cannes i tyle. Nie wiem. Słynne Flag Day. Może Flag Day będzie graczem scenariuszowym.
No,
Dobra, bo już wymyślamy, już wymyślamy, to jest...
no bo, bo, bo już wymyślamy, no.
<laughs> Dobra, do...
Czyli chyba czas skończyć ten sprawny, szybki materiał, no.
Ta... Dro... To wy bądźcie jak scenarzyści od scenariuszy adaptowanych i oryginalnych i napiszcie, tak, oni scenariusz, napiszcie nam komentarz jakiś miły albo niemiły. Ale nie piszcie niemiłych, bo...
Który tytuł wam się najbardziej podoba w tym sezonie?
Tick Tick Boom, to nie ma konkurencji w ogóle żadnej. E, ale no, jeżeli ktoś uważa, że jest konkurencja, to no to ja chętnie też dam bana, bo tak nie może być i do widzenia. I zasubskrybujcie kanał, właśnie, bo to ważne jest, dajcie.
No i polajkujcie, bo co ładnie wygląda, jak są lajki.
Ale to obojętnie czy do góry, czy do dołu, bo to wiesz, podbija i tak, to do dołu też można dawać.
No ale jak są do góry, to ładniej wygląda, bo potem mamy jakby procent, procent lajków pozytywnych do dislike'ów. I jak jest sto procent, to fajnie to wygląda.
No tak, ale wiadomo, że te do dołu to dają jacyś hejterzy najwięksi, bo to zajebisty materiał jest, więc tak można dać do dołu.
No, nie wiem, nie dowiemy się.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia.